Nic tak nie przyciąga naszej uwagi, jak stara, piękna, opuszczona, zawalająca się świątynia. Taki kościół znajduje się na dawnym pograniczu między Prusami Wschodnimi a carską Rosją w miejscowości Białuty. Dzisiaj, jadąc na Mazury, jest to jedna z pierwszych miejscowości, jaką można spotkać tuż za dawną granicą, jaka rozdzielała państwo polskie od państwa niemieckiego, choć same Białuty na mocy traktatu wersalskiego znalazły się w Polsce. Dzisiaj chciałbym zapoznać Was z historią tego magicznego w tym momencie i ciekawego miejsca. Jak wyglądało wnętrze tego pięknego kościoła w Białutach? Otóż w centralnej części na tym postumencie stała naturalnych rozmiarów figura Jezusa Błogosławiącego. Figura nie byle jaka, bo figura wykonana w marmurze i to we włoskiej pracowni we Florencji, w pracowni, którą założył Antonio Frilli. Otóż ten rzeźbiarz zbierał różnych uczniów z całego świata i wraz z nimi wykonywał kopie sławnych dzieł, które były wykonywane na zamówienie konkretnych kościołów albo bogatych rodów, które chciały mieć kopię jakiejś rzeźby u siebie. Akurat tą rzeźbę Chrystusa Błogosławiącego dla kościoła w Białutach wykonał jego duński uczeń, niejaki Thorvaldsen. A oryginał tej rzeźby znajduje się w katedrze Najświętszej Maryi Panny w Kopenhadze. Kopię tej rzeźby, tej, która znajdowała się tu w Białutach, a pierwotnie znajduje się tam w Kopenhadze, można w Polsce również podziwiać na Wawelu w kaplicy Potockich.
Zgodnie z tym, co można wyczytać w dostępnej literaturze, ta rzeźba nie była dedykowana tej świątyni, nie była wykonana na potrzebę tego konkretnego miejsca. Była raczej odkupiona przez kogoś od innej osoby, która zamówiła wcześniej tą rzeźbę w tej florenckiej pracowni. Jednak to arcydzieło w cudowny wręcz sposób przetrwało tu wszystkie najtrudniejsze okresy, jakie spotkały tą świątynię. Pierwszą wojnę światową, drugą wojnę światową, no i przede wszystkim czas powojenny, kiedy na tym terenie pojawiło się wielu szabrowników, którzy kradli wszystko, co było drogocenne. Rzeźba przetrwała wszystkie trudne to okresy. Dopiero w roku 1967 z okazji 440-lecia reformacji oraz 450. rocznicy odprawienia pierwszego nabożeństwa ewangelickiego w języku narodowym postanowiono, aby tą rzeźbę z tej świątyni przewieźć do kościoła ewangelickiego w Nidzicy. Dzisiaj rzeźba ta dobrze zabezpieczona stoi przed kościołem ewangelickim w Nidzicy i można tam ją podziwiać. Duży wkład, zarówno organizacyjny, jak i materialny w budowę tej świątyni miał właściciel majątku w Białutach, Alfred Ulrich, no bo to jego ambicją, między innymi jego ambicją było wybudowanie w tym miejscu tej świątyni. Dlatego też on podarował działkę pod budowę tego kościoła, jak również w swoich lasach ściął drzewa, z których zrobił w swoich tartakach belki, deski niezbędne do tego, aby utworzyć więźbę dachową na tym kościele. Oczywiście dał również siłę roboczą, dał robotników, dał fachowców, wszystko co niezbędne, aby ta świątynia w szybkim czasie mogła powstać i służyć ludziom. O Alfredzie Ulrichu powiedzielibyśmy dzisiaj, że był człowiekiem światowym o szerokim horyzoncie. Jego głównym zajęciem była produkcja olei mineralnych. Miał fabrykę tych olei oraz firmę dystrybucyjną z główną siedzibą w Rydze. Jej przedstawicielstwa jego firmy znajdowały się również w Hamburgu i w Baku. On sam jako obywatel niemiecki, Niemiec kurlandzki, z paszportem rosyjskim prowadził interesy zarówno na wschodzie, jak i w Europie oraz w Ameryce Południowej. A zatem był, powiedzielibyśmy dzisiaj, biznesmenem, który miał szerokie kontakty handlowe na całym świecie. Znane jest również jego zamiłowanie do kultury i sztuki. Jego rodzina, która wykupiła podupadający majątek w Białutach, doprowadziła go do nowej świetności, do nowej jakości. On sam traktował Białuty jako swoją wiejską rezydencję i próbował nadać jej charakter wszystkich wielkich wschodniopruskich posiadłości magnackich. To on właśnie zabiegał również o to, aby w tej miejscowości powstała niezależna parafia ze swoją świątynią ewangelicką. Pytając się o motywacje, dla których właściciel Białut tak mocno zabiegał o to, aby w tej miejscowości powstała świątynia ewangelicka, trzeba w tym miejscu dotknąć jednak tematu niepopularnego. Otóż mianowicie rodzina Ehrlichów należała do Hakaty, czyli do niemieckiego Związku Marchii Wschodniej. Była to nacjonalistyczna niemiecka organizacja, której celem tak naprawdę było germanizowanie ziem polskich włączonych do zaboru pruskiego. Oczywiście w oficjalnych zapisach nigdy taki cel nie został wyrażony. Były to bardziej eufemistyczne pojęcia typu wzmacnianie niemieckości na Kresach Wschodnich zamieszkałych przez żywioł polski poprzez podniesienie godności narodowej Niemców itd., itd., ale w gruncie rzeczy dokładnie o to chodziło, o germanizację ziem polskich włączonych do zaboru pruskiego. Działalność Hakaty opierała się na kilku punktach. Jednym z nich była likwidacja literatury i prasy polskiej. Innym punktem, stosowanym chociażby w Wielkopolsce, to było wykupowanie z rąk polskich majątków, jak i gotowych przedsiębiorstw, tak aby kapitał był w rękach niemieckich. Kolejnym elementem to było sprowadzanie pracowników z całych Niemiec na teren Wielkopolski chociażby, aby właśnie przeważała ludność niemiecka i to szczególnie ta ludność dobrze wykształcona, fachowa. Potem oczywiście było organizowanie spotkań, na których świętowano różne święta narodowe niemieckie, ale też wprowadzanie niemieckiej szkoły. Alfred Ulrich stosował wszystkie te metody tu na terenie Białut. Białut zamieszkałych w większości przez ludność wyznania katolickiego, ludność, która swoje korzenie łączyła z Polską. Alfred zatrudniał w swoim majątku tylko i wyłącznie osoby wyznania ewangelickiego. Jeżeli ktoś z Polaków chciał się u niego zatrudnić, czyli najczęściej katolików, mógł to uczynić tylko i wyłącznie pod jednym warunkiem, że deklarował zmianę wyznania swojej wiary. Oczywiście Alfred, który przejął majątek po swoim bracie, nie był prekursorem tych myśli tutaj w Białutach.
Myśl i pewna idea związana właśnie ze Związkiem Hakaty została przywieziona do Białut już przez prekursora rodu Ehrlichów. To on starał się już ściągać fachowców z całych Niemiec do Białut, tak aby w miejscowości, szczególnie w warstwie inteligenckiej, przeważała ludność pochodzenia niemieckiego, czy też mówiąc wprost Niemcy. Ściągał robotników, ściągał pracowników, ściągał fachowców, urzędników do swojego majątku z całych Niemiec. Oczywiście wszyscy oni byli ewangelikami. Równocześnie w tym okresie Białuty przeżywały swój rozwój i powstało tu kilka urzędów, do których też skierowano pracowników z całych Niemiec. W ten oto sposób liczba ewangelików w Białutach bardzo szybko zaczęła wzrastać. Stworzyło to też nowe sytuacje, jakie zapanowały w wiosce i wymagało nowych rozwiązań dla mieszkańców tej wsi, szczególnie nowych rozwiązań dla mieszkańców wyznania ewangelickiego. Rodzina Ehrlichów, która kupiła podupadający majątek w Białutach, w drugiej połowie XIX wieku bardzo szybko doprowadziła go do świetności. Tak naprawdę była tu gorzelnia, była tu cegielnia, była suszarnia ziemniaków, wszystko funkcjonowało dobrze. Ale przed Ehrlichami, nowymi właścicielami wyznania ewangelickiego, szczególnie po tym jak Nestor rodu zrezygnował z opieki nad kościołem katolickim, który z powodów historycznych jakby zawsze był pod opieką tutejszych właścicieli majątku, musiał znaleźć nowe miejsce na pochówek, zarówno dla swojej rodziny, jak i dla pracowników wyznania ewangelickiego. Koniecznością do założenia nowej nekropolii stała się śmierć Nestora rodu Aleksandra w roku 1874. Wtedy tutaj, niemal na dawnej granicy między Prusami Wschodnimi a ówczesnym zaborem rosyjskim, teraz stąd to jest zaledwie kilkaset metrów, utworzono tę nekropolię, która dzisiaj wygląda po prostu jak dżungla. Ale w tej dżungli też zauważamy poszczególne nagrobki. Niewątpliwie ta część cmentarza, w której jestem, to jest cmentarz rodowy należący do familii Ehrlich. Chociażby na tym nagrobku, jedynym zachowanym, możemy odczytać, że pochowana jest tutaj bodajże Auguste Ehrlich, która i tu właśnie jest problem z datami. Najprawdopodobniej zmarła w roku 1882, ale to jest tylko moje wróżenie. Natomiast to jest jedna, jedyna tablica, która została zachowana na tym cmentarzu. Wszystkie inne nagrobki są zdewastowane i nie wiemy, kto dokładnie gdzie jest pochowany.
Na tej rodowej nekropolii pochowany został również fundator naszego kościoła, Aleksander Ferdynand Ehrlich, który umarł w roku 1918. Niestety, jako że z większości grobowców skradziono epitafia, po których można było domyślić się, czy też dowiedzieć, kto jest pochowany w danym grobowcu, nie wiemy, kto gdzie jest pochowany. Co więcej, wszystkie grobowce, i to jest coś, czego kompletnie nie potrafię zrozumieć, są wyrabowane. Tak jak w wypadku tego grobowca, do którego zostało wybite wejście, ktoś musiał tam wejść, rozbić trumnę, trumny były drewniane, pokryte cynkową blachą i wyrabować to, co mógł nieboszczyk mieć na sobie albo trzymać do trumny. Oczywiście pewnie w tamtym czasie krążyły legendy o skarbach, o tym, jak majętni ludzie byli tu pochowani i to powodowało, że niektórzy śmiałkowie porywali się na tak makabryczne miejsca na poszukiwanie skarbów. Dla mnie to jest kompletnie niezrozumiałe, nie do usprawiedliwienia. Tacy ludzie to hieny cmentarne. Ruiny kaplicy cmentarnej na tej nekropolii rodowej rodziny Ehrlichów w jakiś ciekawy sposób korespondują z coraz bardziej zrujnowanym kościołem ewangelickim, zbudowanym poniekąd z inicjatywy z jednego z członków tej rodziny. I stojąc przy fasadzie tej kaplicy cmentarnej, warto zadać sobie pytanie, dlaczego właśnie Ehrlichom tak bardzo zależało, aby to w Białutach wybudować świątynię ewangelicką i poniekąd tym samym zaznaczyć przynależność tego terenu do Niemiec. W dzisiejszej opowieści nie da pominąć się faktu, że na przełomie XVII i XVIII wieku Białuty urosły do rangi ostoi katolicyzmu, a tym samym polskości tu na południowych Mazurach, a na dawnych południowych Prusach Wschodnich. Było to oczywiście solą wokół dla pruskich władz. Oczywiście warto zadać pytanie, jak do tego doszło, że taka mała miejscowość pełniła tak ważną rolę kulturotwórczą. Otóż w tej miejscowości, położonej na dawnym pograniczu krzyżacko-mazowieckim, pierwszą parafię założyli w 1371 Krzyżacy. Dzisiejsze wezwanie kościoła parafii bodajże Jakuba Apostoła wskazuje właśnie na to, że fundatorami byli rycerze z zakonu krzyżackiego. Potem, kiedy w roku 1525 pruski książę Albrecht Hohenzollern ogłosił dominującą religią w Prusach Książęcych religię luterańską, nastąpiła tu potężna zmiana kulturowa. W Białutach miał zapanować wtedy chaos. Po 50 latach tego chaosu, przepychanek, walki o to, jakie wyznanie będzie dominujące, dzięki polskiemu rodowi Narzymskich, którzy wtedy mieli w posiadaniu Białuty, religia katolicka stała się na nowo dominującą religią w tutejszej parafii. I od tego momentu Białuty stały się ostoją polskości, a jednocześnie bastionem wiary katolickiej w południowych Mazurach, a tym samym przedmiotem dążeń i walki ze strony niemieckiej. W historii powstania tej świątyni nie można pominąć jeszcze jednej niemieckiej, nacjonalistycznej w gruncie rzeczy organizacji, jaka powstała w roku 1832 w Saksonii. Był to tak zwany Związek Gustawa Adolfa, który zajmował się wspieraniem prześladowanych współwyznawców ewangelickich. Oddział tego związku powstał w roku 1844 w Nidzicy, a rok później w Działdowie. Te dwa związki z Działdowa i z Nidzicy dostały takie zadania, aby być bastionem przeciwko wpływom polskim w tutejszych pogranicznych parafiach katolickich. Jedną z tych najbardziej prężnie działających parafii katolickich, a jednocześnie szerzących idee polskie, to była oczywiście parafia w Białutach. Dlaczego? Dlatego też te dwie filie związku w Działdowie i w Nidzicy walczyły o to, aby tu w Białutach powstała świątynia, której zapragnął właściciel Białut. Związek Gustawa Adolfa doprowadził do zainteresowania ideą budowy kościoła ewangelickiego w Białutach tak zwany komitet budowy kościołów jubileuszowych. Cóż to był za komitet? Otóż był to taki komitet, którego protektorką była sama cesarzowa Augusta Wiktoria, a zadaniem tego komitetu było wybudowanie kilkunastu świątyń jubileuszowych z okazji dwustulecia istnienia Królestwa Pruskiego. To właśnie ten komitet przeznaczył pewne środki na budowę tej świątyni, inną pulę przeznaczył oczywiście Związek Gustawa Adolfa, a też gro środków, jak i teren oraz materiały do budowy tej świątyni dał właściciel Białut, czyli Alfred Ehrlich. I w ten sposób można było przystąpić do budowy. Kościół powstał w ekspresowym tempie. W dniu 10 maja 1904 roku, po zgromadzeniu niezbędnych środków i materiałów budowlanych, mistrz murarski Schulz z Nidzicy przystąpił do budowy tego kościoła i zakończył tę budowę w dniu 20 grudnia tegoż samego roku. A zatem w niecałe 8 miesięcy postawiono tę piękną świątynię, której szczątki po dzień dzisiejszy możemy podziwiać. Tempo tej budowy jest naprawdę po dzień dzisiejszy zachwycające. Nowo wybudowana świątynia otrzymała również tablicę pamiątkową, którą wbudowano w południową ścianę wieży kościoła. Na tej tablicy, a właściwie płaskorzeźbie, która przedstawia scenę z Golgoty. Poniżej znajduje się oczywiście orzeł pruski. Są daty 1701-1901, które wskazują na rocznicę dwustulecia istnienia Królestwa Pruskiego. A pod spodem znajduje się następujący napis. Podczas panowania cesarza Wilhelma II i pod protektoratem cesarzowej Augusty Wiktorii wybudowano na pamiątkę 200. rocznicy powstania Królestwa Pruskiego. Dzięki dobrowolnym składkom ze wszystkich części prowincji 1701-1901. Warto powiedzieć, że później, kiedy te tereny zaczęły należeć do Polski, całą tą tablicę zamurowano tak, aby nie była widoczna. Natomiast z biegiem czasu ten tynk odpadł i widzimy piękną płaskorzeźbę, która pokazuje wielką historię, która toczyła się w tym terenie. Do świątyni wchodzimy przez zakrystię. Nie jest to najbezpieczniejsza wycieczka na świecie, ale chcemy opowiedzieć historię tego kościoła. Zakrystia jest niewielka. Kościół wybudowany jest w stylu neogotyckim, dlatego widzimy ostre łuki, widzimy rozety, widzimy to wszystko, co nawiązuje trochę do tego stylu. Tu wchodzimy przez te drzwi od zakrystii do prezbiterium z nastawą ołtarzową. Idąc dalej, w świątyni ewangelickiej zawsze ważna była ambona i ambona była tu po prawej stronie. Natomiast w kościele widać resztki tego, co zostało z jego dawnej świetności. Porozbijane ławki, które leżą tu gdzieś, prawda, na podłodze, oraz chór. Chór, który jest widać taką solidną, ręczną robotą ciesielską. Pięknie ciosane belki przez jakiegoś stolarza, cieśle. No i chór też jest niestety już w stanie szczątkowym, tam nawet trochę boję się podchodzić. Nad nami wielka wyrwa w dachu. Przez tą wyrwę w dachu widać wieżę kościoła, na której też są jeszcze resztki, no nie gontu, więźby dachowej, bo myślę, że też kościół w całości przykryty był dachówką. Z zewnątrz wygląda to imponująco, w środku widać ślady dawnej świętości, te świetności tej świątyni i świętości pewnie też. Ta świątynia, wybudowana wielkim nakładem środków, otwierana z wielkim rozmachem jako kościół jubileuszowy, funkcjonowała bardzo krótko, bo zaledwie 13 lat. Już 10 lat po jej wybudowaniu wybuchła pierwsza wojna światowa i wtedy to z Białut przed nacierającą armią rosyjską uciekają urzędnicy pracujący w tej miejscowości, uciekają pracownicy majątku, a zatem ludność wyznania ewangelickiego szybciutko stopniała. Pozostali we wsi przede wszystkim katolicy.
Później pastor, który był pastorem w tym miejscu, przeniósł się do Narzymia i od roku 1916 sprawował tu tylko dwa razy w ciągu roku nabożeństwo okolicznościowe. W roku 1917 kościół został ostatecznie zamknięty po 13 latach swojego działania, swojego funkcjonowania. Ostatnia próba związana z działalnością niemieckich nacjonalistów i tym kościołem miała miejsce w roku 1919 w ramach przygotowań do plebiscytu. Wtedy też taka organizacja Ostdeutscher Heimatdienst, czyli wschodnio-niemiecka służba ojczyźniana, skierowała tutaj do Białut wizytację, która po przeanalizowaniu sytuacji panującej w wiosce podkreśliła, że istnieje tu poważne zagrożenie polskie, a ośrodkiem polskości, ośrodkiem działalności antyniemieckiej jest Kościół katolicki i jego proboszcz. Dlatego też rozrzucono po wsi ulotki, zrobiono tutaj akcję propagandową, oczywiście antypolską, a jeśli chodzi o świątynię, to próbowano udowodnić wszędzie, że ta świątynia jest aktywna i na miejsce proboszczo zatrudniono tutaj pastora Terpica. Co ciekawe, ten pastor był równolegle fikcyjnym proboszczem w kilku innych świątyniach, dlatego prawdopodobnie nigdy w Białutach nie był. Na mocy traktatu wersalskiego Białuty wraz z całą Działdowszczyzną zostały przekazane w 1920 roku Polsce. Wywołało to nowe fale migracyjne w obrębie mieszkańców zamieszkujących tę miejscowość. Oczywiście wyprowadziła się stąd większość Niemców, a więc większość mieszkańców wyznania ewangelickiego. Parafia uszczuplała w znacznym stopniu. Kościół użytkowany był wtedy sporadycznie, a potężny dom parafialny stojący za kościołem pastor wydzierżawił Polskiej Straży Granicznej. Do dramatycznych wydarzeń w pobliżu tego kościoła miało dojść w roku 1947 i to podczas procesji Bożego Ciała. Z tego, co wyczytałem, to ewangelicy, którzy mieli bronić tego kościoła, zostali w jakiś sposób obrażeni i zaatakowani przez niektórych członków procesji Bożego Ciała. Z naszej perspektywy to jest kuriozalne wydarzenie, jednak trzeba pamiętać o kontekście historycznym. Było krótko po zakończeniu II wojny światowej. Wielu Polaków mieszkających we wsi pamiętało dobrze, kto z sąsiadów był w SA, kto później wstąpił do SS. Co więcej, w pobliżu wioski znajdują się zbiorowe mogiły jeńców z Działdowa, którzy zostali wymordowani w lesie białuckim. A zatem ten gniew, to napięcie, które panowało jeszcze kilka lat po zakończeniu II wojny światowej między Polakami a Niemcami, czy też wyznawcami religii ewangelickiej, którzy zdecydowali się pozostać w tym terenie, a którzy byli utożsamiani z niedawnym okupantem, co chwila wybuchało w postaci różnych tego typu incydentów. Niestety taki incydent miał również tutaj miejsce.
Historia tego kościoła niczym w soczewce pokazuje trudne dzieje stosunków polsko-niemieckich. Polacy, którzy znaleźli się w zaborze pruskim, byli poddawani różnego rodzaju eksperymentom, które miały na celu ich zgermanizowanie. Późniejsze szaleństwo II wojny światowej na kolejne lata nie poprawiło tych stosunków. Mam wrażenie, że dopiero dzisiaj nasze pokolenie żyje bez obciążeń, którymi żyli jeszcze nasi dziadkowie i może nawet rodzice. Dzisiaj, kiedy myślę o moich braciach ewangelikach, nie mam na myśli nic trudnego, nic co boli. Możemy wspólnie rozmawiać, wspólnie się modlić, wspólnie dotykać nawet trudnych tematów bez potrzeby wzajemnych ataków. Żyjemy naprawdę w dobrym czasie. Ta świątynia, której historię dzisiaj poznaliśmy, ma ponad 100 lat, z czego zaledwie tylko 13 służyła ludziom jako miejsce spotkań, jako miejsce modlitwy. Patrząc na jej dzisiejszy stan, naturalnie w sercu człowieka pojawia się jakiś ból i jakiś smutek. Jednak patrząc na jej początki, na motywację jej powstania, trzeba by się głęboko zastanowić, czy faktycznie powstała ona z głębokiej potrzeby duchowej, czy też była przejawem ludzkiej pychy i ludzkiej dumy.